Pokaż się.
Ale będzie koks sezon Wisla hopaki auuu.
Normalnie, ale lecimy grubo z tematem, nie? Jest grubo, jest grubo. <laughs> Jeszcze diables gruby, oczywiście spóźniony. Napisałem do Bartmana.
Czy tobie też sama głowa idzie w lewo?
Znowu masz ten skaner!
Nie mogę. Jest to nikt nic nie dzieje.
Wiatrak normalnie!
Tylko jeden serwer.
Bo chłop mi coś powiedział jakiś... Czekaj, co to znaczy kraweta?
Krawat?
Kreweta.
Krewetka pewnie.
Ale o co chodzi? A, że shrimp, ja pierdzielę. Co za śmieć. Ja nie wiedziałem.
Co powiedział ty?
Ja też nie wiem, co się stało.
Ja pierdzielę, Actually huge, actually huge.
Poproszę Barta, że mu shrimp
Dobra, dobra, to akurat nice, to akurat nice.
<laughs> Ładnie ograne. Co? Beka, ty, co to znaczy kraweta? A ja nie mogę. O, mamy milionera, ćpuna, dziadziusia, no i krewetę.
Krewetę.
Krewetę, o co tu chodzi?
Ten dalej nie wiem.
Czekaj, jestem trochę opóźniony, przepraszam.
Nie mogę schować.
Ale to bardzo dobrze, nie wychodź z roli, nie wychodź z roli, bardzo dobrze, Blacha.
Blacha, dobrze, dobrze.
Sandro,
Urina, szawine.
Orin mamacka.
Arshumina, Arashina! Arashina, mananwa!
Majonez.
Z ketchupem.
Z ketchupem. I małą sałatką!
A do tego parówki.
O, parówki!
Na grillu!
Pika!
Charmander?
Ej, Ewron?
No.
Czekaj, czekaj, chodź sprankujemy. Czekaj, czekaj.
Sprankujemy, ja pierdzielę. Co ty? A ty spalisz mi ten!
Nie spalę, przecież to jest...
A, dobra, to jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja pierdzielę, mi już się coś zrobiło, no.
No
O kurde, co tu się dzieje, stary?
A Slow falling!
bo to jest ten plugin... Slow falling, stary. Lecę, ja pierdzielę.
<laughs> Pralka, normalnie.
Jaka pralka, co się dzieje?
Generalnie, normalnie border.
Hello there.
Minecraft.
O kurde.
O kurde, ty stary,
Ja pierdzielę! Policja przyszła! Nielegalne rzeczy odkryli.
Gwiazdy.
Oczy, oczy zielone. Oszalałem.
Gwiazdy chyba tym oczą.
Cały A ja
serce
miłości spragnione
ci oddałem. Raz zakochać się można tylko raz.
Wszyscy razem.
Wow, mamy to!
Mamy małpandę, mówiłem.
Nie no, taki klimat to już musiało się udać.
Restart, dobra, szybko zróbmy to.
Oni wyłączają nether.
Przecież nic mi nie jest.
Nie! Weź mnie na... Nie, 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 nie!
Jak?
Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie! Do łódki, do łódki, do łódki! No nie!
30 sekund!
Okej, sek. Dawaj mnie tutaj, dobra, dobra, dobra. Dawaj mnie tutaj. Ja pierdzielę, jaka imba, zawsze muszę jakieś gówno odwalić. Dawaj, dawaj, podnieś. Dobra, dziękuję, Jezus Maria.
Spoczko, spoczko.
Ale widzisz jaką mam kontrolę nad serwerem? <laughs> Normalnie, że restarty, nie, albo nie. Dobra, dobra, jest git. Dobra, nie odwalamy już <laughs> takiej imby. Opierdzieliliśmy ich z książek. Zabiliśmy chłopa 1 na 6. I teraz on za karę będzie nam zbierał matsy. Trzymajcie mnie po prostu, przecież ja powinienem na Wall Street pracować. Ja pierdzielę. That's fucking insane.
Thorek?
No.
Jutro poprosimy cię, żebyś oficjalnie o godzinie 14 przynajmniej przed 14 się stawił, bo jutro trzeba mogę lorkę wysłać.
Nie ma mnie.
O, nie, <laughs> nagle jest!
A, będę.
Bez kitu, jednak jest.
Jednak będę. Jednak odwołam zajęcia. Nie ma żadnego problemu.
Możecie mi wyjąć miecz? Chcielibyśmy oczywiście za darmo, ale datki są mile widziane, pobłogosławić ten dom, żeby dobrze się żyło, żadne złodziejstwo i karakaństwo tutaj nie wchodziło.
Dokładnie.
W imię Thorka, Blaszki, Diablesa oraz mnie, wodą święconą, ten dom pobłogosławił. Dziękujemy wam naprawdę za gościnę oraz za dobrowolne datki. Szkoda, że tak mało. O, i już lepiej, już lepiej. <laughs> 10 złotych, 12 złotych.
O!
Wikary, czy możesz skolektować te 12 złotych do siebie?
Ale oczywiście. 10 2 złote.
Dobrze. O, za mocno jest, panowie. Tutaj chyba można nabożeństwo <laughs> przeprowadzić. Czy my nie zgubiliśmy jednego z naszych kapłanów?
Nie, on sobie tylko tutaj całuje się z owcą. To nic. Nic się takiego nie dzieje.
Okej, bo tak właśnie sprawdzałem.
Blaszku, podpalaj.
Podpalaj blacha.
Podpalaj blacha.
To?
Żartowaliśmy, Jezus! Blacha, spokojnie. Ale dobrze, dobrze, przynajmniej nie kwestionuję wyborów. Za dosłownie chwilę zostanie zesłana w tym miejscu owca. Jest owca.
Baranek.
Przez anioła. Baranek, nie Boży, bo to nie jest chrześcijańska religia, jest to nasza religia Pokemonów.
V2.
Bardzo na Mikolsa coś. Mikols, jesteś chyba najczystszy sumieniem.
Chytra jest.
A nie!
Wybrańcem.
To do Wikarego. <laughs>
Znowu na rozmowy.
Oj, zejdź ze mnie!
Znowu na rozmowy!
Zejdź ze mnie, halo!
Ej, dobra, powiedz mi, dlaczego ptaki skręcają jak są w stadzie?
Tak to, dlaczego skręcają?
Lecą w takiej kupie i nagle skręcają. Skąd wiedzą, żeby skręcić? Ćwierkają!
Ćwir, ćwir, w lewo, ćwir!
Co za debile.
Prawa strona.
Jak się bawi prawa strona! W prawo.
Albo jest...
I na skręt! W lewo!
Skręt!
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Wszyscy razem.
Brawo!
No i poprosimy o brawa tutaj dla naszych artystów.
Brawo, brawo. A tutaj w ogóle możemy zobaczyć kuchnię w ogóle.
Tak jest.
Zobaczmy, że...
Ty, przepraszam, to brata siostry.
Rozumiem, rozumiem. Obronię cię, Naja, nie ma problemu. Tutaj jest dużo stworów.
Co się święci?
O właśnie, właśnie. Wszystko okej? Żyjesz?
Wszystko dobrze?
Żyjesz? Ewron?
Już
Spokojnie, idzie pomoc!
Ja się zabiję. Budowa! Budowa!
Au, au!
Au!
Głowa w betoniarce!
A wy mi coś powiecie, że ja nie buduję! To jest ta tematyka rdzenna od 2 lat. Lecimy. I z żadnej strony nie widać napisu, bo są skrzynie z każdej. Nie no panowie, fachowcy! Nic nie widać.
No dobrze, dobrze wygląda.
Let's go!
Fajny domek.
Drzwi to co, czy nie dajemy drzwi?
A, drzwi, drzwi.
Nie no nie. <laughs> Muszą być drzwi.
Pewnie, że tak. Muszą być drzwi. Już daję.
Nie no, musi ktoś wejść takie, co to jest?
Ale postawmy źle, czekaj.
Postawmy je źle.
O. No i super.
Normalnie do usterki się nadajemy.
Dobra, jest git, jest git.
Blacha, zobacz, weź tam kliknij w skrzynkę, zobacz, czy działa.
Nie.
Masz dużo funduszy.
O, Kucu kupił. Kucu jeden dirt za $100.
Serio?
Tak.
O Boże.
Miłych zakupów.
Napisz, ej, ten Ewy, napisz dziękuję.
Dziękuję, zapraszamy do zakupów. No to już było worth it.
O jest, lecimy, nie śpimy, panowie.
Ale że Kucu miał $100 tylko, teraz ma 4.
O, Mandzio kupił.
O nie!
O, nagi, no.
O Jezu, kolejny. Dobra, Mandzia walimy, Mandzia walimy.
Dobra.
Jak ten wjeżdża, ja pierdzielę. Ten z tym normalnie knockbackiem.
Ale blaszka nigdy nie pytaj.
Co wy robicie? A nie wszystkich wy udajecie.
No ale mówię, że wchodzimy.
Co jest? Co się stało? A dobra, bo on ma tą pałę policyjną jakoś, ja pierdzielę.
No.
Też, Jana!
Ej, wal ją.
Dobra, kucu leży. Bez za...
O, Mandzio!
Dobrze!
Dobra, dobra, mam kuca, mam kuca.
No nie bij jej, ja pierdzielę, blacha! No nie wszystkich oszalałeś? Podnieś Janę,
Zrobić?
Podnieś, podnieś ktoś.
Ja nie mam levela!
No. Podnieś Janę, podnieś Janę, ty podnieś.
Ja też nie mam levela. Ja nie mam levela.
Podnieś na plecy chociaż.
Ja pierdzielę.
Kuca.
Ale wy jesteście rakami!
Dawajcie do więzienia,
Pytam się, czy walić jednego, chłopy walą w ogóle na No co wy robicie przecież?
Powiedział, wejdź na plecy, zaskoczenie i nie wiem, co się dzieje.
Ale jedną osobę, nie pół serwera, no co wy? Dobra, oddam ci 40, masz. Prawym się klika.
To jest pay.
Kurde, masz Dolarów masz, no ty jesteś biedny!
Nawet nie mam tyle pieniędzy!
Nie,
No bo okradłeś mnie! Ze wszystkiego!
Nie mam nic!
To mam error numeru telefonu, nie wiem, czy ja jestem zjebany, czy coś jest nie tak.
Kupił granit! Posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie zaraz. Przychodzisz tu na pierak. Tymi rabskimi nóżkami i usuwasz ten sklep.
Teraz celem jest to, żeby nie walnąć w żadną ścianę.
Dobra. Maksymalizacja FPS-ów. FOV Quake Pro.
3, 2, 1.
Dobra, dobra. Ale prędkość!
Ale jest tylko
Lecę, lecę!
To ja myślałam, że to będzie wyzwanie, ale dla takiego zawodnika to nie jest wyzwanie.
No to Warlord się objawił!
Nie, no dla takiego zawodnika to nie jest wyzwanie.
Warlord zaorał!
Idealnie.
Yeah, rozgrywam te karty, rozgrywam!
O tak. Wjeżdża na ręcznym, tak o.
Tak, tak!
Rękaw na każdym zakręcie. Nie no.
O, i pa, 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 pa. I teraz zakrętem i jest meta.
A, idealnie.
Woo!
Pięknie. Pamiętaj, że dobrze wybić.
Ignition. T-0. Ziu! Pog! Dobra, wylądowałem tu, wpadka, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź.
O,
Chodź.
Dobra, już biegnę.
I teraz patrz, naciskam shift. O!
103 metry.
Nowy rekord, nowy rekord!
104, 104, 104, 104, tą linię zaraz rach, ciach, ciach.
Linię trzeba nową.
Ona już jest nieaktualna.
Pog, pog, tak, tak, proszę, proszę. Ewidentnie jestem na bloku.
Nie.
Mhm.
Ewidentnie, 104 metry.
Zaznaczę. <laughs> 100! Ja pierdzielę. No, no, no. O, to, dziękuję bardzo, Patka. Naprawdę ładnie tutaj.
Tu mamy enchant, a co?
Dobrze, co byś chciała, żebym ci zenchantował?
Nie wiem. Życie.
Okej. Mhm.
Kurczę, zaskocz mnie.
Unlucky 4 wyleciało.
<laughs> Kurde, no masz ci los, no.
Podpal łódkę i skocz jak polecisz dalej jak Illumina na speedrunie.
Jezu, czyli jak zawsze, no.
Teraz loser 10, ja pierdzielę, nie mogę.
Kurde, bele, no.
Skaczu, pierwsze co byśmy chcieli skraść od ciebie to twoje serce. Ale wiemy, że jest zajęte pewnie.
W moim serduszko jest miejsce dla was wszystkich.
A potem dolary. Uuu.
Nawet dla mnie?
Mhm. Na ciebie to mam drugą komorę.
O, to <laughs> będzie trzeba.
A gdzie macie enchant? O, widzę.
Shiana, nie powiem ci, kto u ciebie był. A wiem kto, a gdzie? A skąd wiesz, że ktoś był?
Bo moja głowa zniknęła z nad mojego łóżka.
Oho.
Czyli ktoś był w moim łóżku.
Coś czuję, że diables, wiesz?
O mój Boże! To diables! A o ten pieprzona kreweta!
No.
Powiedział, żebym go zabił, żeby mu czaszkę zdjąć, a potem się zastanawiam, co w moim eku robi głowa Siany, którą postawiłem na podłodze, słuchając miejskiej dżungli. Ja pierdzielę, chłop ci kradnie głowy! <laughs> Nexe, dziękujemy.
Ale co to znaczy raczej nie? W sensie wyceń, wyceń.
Nie, nie, on nie byłby zainteresowany po prostu nawet kupnem.
No $3 mogę dać.
$3! Ja pierdzielę. Więcej jest dirt warty.
Na nie.
Serio?
No ja ostatnio sprzedawałem po $100 jeden. <laughs> Więc chyba jest. Znam się na tym rynku. Czekaj, mogę tą głowę? Mogę tą głowę? Jej?
Znowu będzie drama.
Dawaj, dawaj. No i ja jej teraz oddam i będzie, wiesz, share.
Rzuciłam.
Dobra, chodź.
No dobra.
<laughs> Sprzedaj Nexe! Ej, bez kitu! No ja, chodź.
Ile? Możecie mi sprzedać tą głowę za $3?
Co się, Kamilku, dzieje?
No, sprzedamy.
3-1.
No. Ogólnie to miałem nick ewron przez jedno O, ale...
Proszę bardzo.
Okej.
No i główka.
Dziękuję bardzo. S.
<laughs> Naprawdę dostałem za $3?
Tak, <laughs> no tyle wyceniłeś, nie?
No i pokczam.
Dziękuję bardzo, Nexe.
Nie ma problemu.
Czy ja w tym momencie nie wyjdę?
Cześć. W ogóle wiesz, że ja dzisiaj, co ja odwaliłam?
O, wyjdę. <laughs> Haha! O mnie. Kurde.
Siana.
Da się to zrobić, da się to zrobić. Okej.
Siana?
She. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Dobra. She. <laughs> Dobra. Spokojnie. <laughs> She.